To bym kiedy...
Ja im dam kurwa jebać was. Szmaty jebane.
No to już do tego, właśnie dlatego się przelogowałam, bo do tego Patryczka poszło na privie parę słów. Dlatego jestem przelogowana.
Uuu. Uuu.
Dlatego jestem skarbie przelogowana. To więc.
A to z tego konta poszło?
To te zakonnice to im tak zadarł kieckę i ją na konfesjonale by jej spowiadał.
Ja jebie. Niebezpieczny pazurek wprowadza samolot w turbulencję.
Karolcia się odpaliła, niebezpieczna córka pazurka wjeżdża z podwojoną siłą.
MF mówi jebać.
Oni,
<laughs>
Tylko jeszcze ojca brakuje i wszyscy kurwa zięć pazurka też się zaraz odpali. Uważajcie.
Ja tu przewiduję chyba ten wzrost na tej liście czarnej.
Armagedon.
Armagedon.
Tata, byś kurwa córki bronił.
ja powiem do MF-ów tak, możecie mi pęto chapnąć jedynie.
<laughs>
I tyle w temacie.
A wy lubicie ciągnąć.
No jak?
Mario,
Pary obciągi lubią ciągnąć.
Możecie mi wylizać rowa po obstrukcji.
Mniam, mniam, na pewno będzie wam smakował.
Później anal, słuchajcie, później anal, a po analu lody czekoladowe.
Czoko, czoko.
Dokładnie.
<laughs> Mydełka Fasia, la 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 la.
O, właśnie mydełko fa to już coś. Coś kurwa to na rzeczy jest. Mydełko fa.
Chyba się jeszcze napiję.
Mydełko fa sobie ssa.
Ja pierdolę.
Są najlepsi w tym temacie.
Oni lubią robić loda
Pija, jebia.
bo umią.
Dwoje widzów, co tak mało? Dwoje widzów.
Na ruchomym waflu.
Oni lubią robić loda mu, bo lubią.
O, Ilcia, siemanko.
Hejka. Hejka, Ilcia.